Witam wszystkich serdecznie, tu Bogdan Szperacz z tej strony. No nareszcie pogoda nam się poprawiła, słoneczko wyszło. No ale po tej zimie to wszędzie zaległości. No trzeba będzie coś podziałać. Trzeba coś podziałać, posprzątać to, co zostało zarośnięte wszystko. Także trzeba zrobić porządki, zrobić jakieś nasadzenia. Trawa rośnie. Trzeba to wszystko wykosić. No, w takim razie roboty, a roboty. Trzeba doprowadzić mój stawik do porządku. Moi podopieczni się już niecierpliwią. Chodźcie tu, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, no tak, tak. Głodne, głodne, stęsknione za panem. <laughs> Nie zapomniały jeszcze. No to trzeba. Zaniedbany, zaniedbany po zimie. Roboty będzie brud. Ale się ogarnia. Nie ma tak źle. Już trochę zacząłem. Teraz trzeba uformować jedynie grządki, posadzić jakieś warzywka, doczyścić to wszystko. Filmik raczej taki z innej beczki, jak to <laughs> mówię. Postaram się wam to urozmaicić, tak żeby nie było nudy, żeby coś się działo. Tak jak wiecie, to jest mój początek, dopiero się uczę. No ale staram się, żeby ogarnąć jakiś tam program do obróbki tych wszystkich filmików. No, mam nadzieję, że dam radę, że będzie z dnia na dzień lepiej i będziecie zadowoleni z tych filmików. Nie jestem bystry w takich rzeczach, no ale postaram się, żeby coś było konkretnego, żeby to fajnie wyglądało. Jak wam się będzie podobało, to oczywiście będziecie oglądać, a jak nie, no to już trudno. Robię to nie tylko dla siebie, ale chcę się podzielić tym wszystkim razem z wami.
No, sami ocenicie, jak to wszystko będzie wyglądało. Dobra, no to na tyle. Jak coś będzie ciekawego, to się włączę. No i tak, moi kochani, trochę ogarnięte. Idę sobie teraz pokarmić moje maleństwa, moje rybcie. Ogarnięte jest, także mogę sobie teraz odpocząć trochę. Idę pokarmić. A, już czekają. Już czekają. No to damy im trochę. No, może im teraz wystarczy. Zobaczymy. Później dostają jeszcze. No, tak sobie karmię. Oglądam, jak to tu wszystko działa. Aż tu nagle słyszę coś nade mną. Co się tu dzieje? To jest normalnie jakiś obłęd. Zobaczcie sami. Normalnie nie wierzę. Nie wierzę. Coś się tu dzieje. Co to ma być? Co to ma być? Normalnie. Zobaczcie. Atak albo coś. Co to ma być? Normalnie nie wierzę. Własnym oczom nie wierzę. Jakiś normalnie, jakaś inwazja czy coś. Ręce mi się trzęsą normalnie z wrażenia. Co to jest? Normalnie nie mogę.
Co to jest? Inwazja. O ty łobuzie. No to ja cię dorwę. A? Coś mi tu kombinujesz. Coś mi tu kombinujesz. Ty łobuzie. No to ja cię dorwę. I teraz przysiadł trochę. Przysiadł. Mam go tu. Nie wiem, co kombinuje, nie chcę go spłoszyć. Ale zaraz będziesz mój. Zaraz będziesz mój. Ty łobuzie. Zaraz cię złapiemy. Zaraz cię złapiemy. O, mam cię. To teraz już nie uciekniesz. Ty gałganie. Ty gałganie, teraz już nie uciekniesz. Mam cię. Co ty jesteś za jaki? Ty mnie tutaj będziesz szantażował jakoś? Albo mnie będziesz nachodził? Ty łobuzie. No to teraz już będziesz mój. Teraz już będziesz u mnie na moim wyposażeniu. Będę cię zabierał ze sobą na wędrówki. No to od dzisiaj będziesz w mojej służbie. No to doigrałeś się, łobuziaku. A co to? Ręce mi się trzęsą, cały jestem podekscytowany. No to tak. Odkładam go.
No to tak, jak wam się podobało, no to klikajcie łapkę do góry, klikajcie suby, subskrybujcie mój kanał i mam nadzieję, że będzie więcej filmików z udziałem drona. Normalnie nie wiem, co powiedzieć, jestem taki poirytowany. No to w takim razie kończę to takim oto miłym akcentem. Mam nowego kompana podróży. No to do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam was miło i serdecznie. No to cześć.